Niech Bóg i niebiosa cię chronią w tym dniu. Chcę ogłosić, że On obdarzy cię błogosławionymi rękami, chronioną rodziną i rozmnożonymi błogosławieństwami. Moja modlitwa dzisiaj jest taka, aby Bóg obdarzył cię zdrowiem i wieloma latami życia. Czy wierzysz? Przyjmujesz tę modlitwę? Posłuchaj, co mam do powiedzenia, oprócz Boga, najważniejszą rzeczą w naszym życiu jest nasze zdrowie. Zwykłem mówić, że kto nie dba o zdrowie, będzie musiał dbać o chorobę. Dlatego dziś modlę się, aby Bóg obdarzył cię zdrowiem i wieloma latami życia. To również jest obietnica z Psalmu 91, który w ostatnim wersie mówi: nasycę go długim życiem i ukażę mu moje zbawienie. Niech Bóg obdarzy cię wieloma latami życia i zdrowiem. Niech dotknie twoje kości, ciało, krew i nerwy, od czubka głowy po podeszwy stóp. Dla tych, którzy zmagają się z chorobami, niech Bóg przyniesie uzdrowienie i uwolnienie. A dla tych, którzy są zdrowi, niech Bóg utrzyma to zdrowie przez wiele lat, na chwałę Jego imienia. Niech ta modlitwa obejmie również wszystkich Twoich bliskich. Amen. Proszę, napisz w komentarzach: Bóg obdarzy mnie zdrowiem i wieloma latami życia. To jest duchowa legalność. Jeśli Duch Święty przyprowadził cię tutaj dzisiaj, wiedz, że to dobry znak. Bóg o ciebie dba, daje ci zwycięstwo, zdrowie i wiele lat życia. Amen. Teraz będę się za ciebie modlić. To nie chodzi o religię czy szyld kościoła, ale o Boga i łańcuch modlitwy. Codziennie modlę się za ciebie 3 razy i wierzę, że Pan da nam zwycięstwo. Jeśli potrzebujesz modlitwy, postępuj zgodnie z moimi wskazówkami, kliknij subskrybuj poniżej. Gdy to zrobisz, YouTube zarejestruje twoje imię, a ja będę się modlić za wszystkich subskrybentów. Kliknij również symbol lubię to i, jeśli to możliwe, przygotuj szklankę wody. Zawsze, gdy modlimy się o zdrowie i prosimy o uzdrowienie i długowieczność, lubię poświęcić wodę. Słowo Boże mówi w Księdze Rodzaju 1, że Duch Boży unosił się nad wodami. Niech On unosi się nad tą wodą, którą przedstawiamy, a pijąc ją, nasze ciała otrzymują zdrowie i siłę. Niech wszelkie fizyczne i emocjonalne zmęczenie zostanie usunięte. Pomódlmy się Psalmem 91, ogłaszając błogosławieństwo zdrowia dla naszego życia. Ten, który mieszka w ukryciu Najwyższego i przebywa w cieniu Wszechmocnego, mówi do Pana: moja ucieczka i moja twierdza, mój Bóg, któremu ufam. On cię wybawi z sideł łowcy i od zgubnej zarazy. Okryje cię swoimi piórami, a pod jego skrzydłami znajdziesz schronienie. Jego wierność jest tarczą i puklerzem. Nie będziesz się bał strachu nocnego ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która krąży w ciemnościach, ani zarazy, która niszczy w południe. 1000 padnie u twego boku, a 10 000 po twojej prawicy, ale ciebie to nie dotknie. Oczami swoimi będziesz tylko patrzeć i zobaczysz odpłatę dla bezbożnych. Ponieważ powiedziałeś, Pan jest moją ucieczką, Najwyższego uczyniłeś swoim schronieniem.
Nie spotka cię nic złego, a plaga nie zbliży się do twojego namiotu. On rozkaże swoim aniołom w sprawie ciebie, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Na rękach będą cię nosić, abyś nie uderzył swojej nogi o kamień. Będziesz stąpał po lwie i kobrze, podepczesz lwa i węża. Ponieważ mnie umiłował, wybawię go, postawię go w wysokiej pozycji, bo zna moje imię. Będzie mnie wzywał, a ja mu odpowiem, będę z nim w jego utrapieniu, wybawię go i obdarzę go chwałą. Nasycę go długim życiem i ukażę mu moje zbawienie. Ojcze, w tym momencie modlitwy proszę o zdrowie dla nas wszystkich tutaj zgromadzonych. Panie, Ty jesteś Jehowa Rafa, Bóg, który uzdrawia, lekarz lekarzy. Proszę, dotknij naszych ciał, od głowy po stopy, naszych kości, ciała, krwi i nerwów. Niech wszystkie choroby i dolegliwości zostaną usunięte. Daj nam zdrowie, Ojcze, i długowieczność. Błogosław nasze fizyczne życie, usuń wszelkie fizyczne i emocjonalne zmęczenie. Poświęć tę wodę, a gdy ją pijemy, niech Twoja moc nas dotknie. Przedstawiam każde imię zapisane w tej łańcuchu modlitwy i wszystkie prorocze cele. Ogłaszam błogosławieństwo Pana nad każdym życiem. Z wielką wiarą pomódlmy się. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Bo Twoje jest królestwo, i moc, i chwała, na wieki wieków. Amen. Niech Bóg Cię błogosławi, obdarzy zdrowiem i wieloma latami życia. Niech On Cię obdarzy błogosławionymi rękami, chronioną rodziną i rozmnożonymi błogosławieństwami. Udostępnij tę modlitwę jak największej liczbie osób, aby każde udostępnienie było błogosławieństwem wysłanym i które powróci do Ciebie podwójnie. O godzinie 18 wracamy na godzinę zmierzchu. Czy już Ci powiedziałem, że Cię kocham dzisiaj? Kocham Cię. Niech Bóg Cię błogosławi.